Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj jest ze mną Adam Knietowski z Toruńskiej Akademii Jazdy, mój instruktor, który tu mnie w pozytywnym tego słowa znaczeniu męczy na tym torze, pokazuje naprawdę różne sytuacje skrajne i fajnie to wychodzi.
Witam serdecznie.
I właśnie tak dzisiaj z Adamem doszliśmy do wniosku, że fajnie byłoby nakręcić materiał o zajmowaniu bezpiecznej pozycji za kierownicą. No ja tutaj taką małą mistyfikację zrobiłem. Powiedz mi, Adam, ja dobrze w tym momencie siedzę? <laughs>
No świetnie, gdybyś miał tu przed sobą telewizor i byś oglądał, to rewelacyjna.
Tak. Popcorn, cola i nie ma problemu, tak?
Tak jest, świetna pozycja do odpoczynku, prawda?
Więc, bo tak widzę nieraz właśnie taka pozycja jest zajmowana. Ja powiem tak, ja dzisiaj się w 100% zdaję na Adama, żeby Adam pokazał, co można zrobić dobrego ze swoją pozycją za kierownicą i jak ją należy zmienić. Od czego możemy zacząć?
Ja powiem krótko. Czy wyobrażacie sobie Państwo usiąść na stołku za kierownicą i przejechać jakby pierwszy chociażby zakręt, prawda? I wystarczy sobie odpowiedzieć na to pytanie.
Mhm.
Możemy od razu wyobrazić sobie, co się będzie działo przy różnych nietypowych sytuacjach na drodze i łatwo dojść do wniosku, że ten fundament absolutny, pozycja za kierownicą bezpieczna, taka, która gwarantuje nam dostęp do wszelkich urządzeń, ergonomiczna, to też warto podkreślić, czyli nie męcząca na dłuższych dystansach, jest szalenie istotną sprawą związaną z każdym aspektem bezpieczeństwa i czynnego, i biernego.
Mhm. Mhm. Biernego.
Bezpieczeństwo czynne to ten zakres jakby naszych działań, który powoduje, że staramy się panować nad samochodem, żeby nie doprowadzić do zdarzenia.
Mhm.
Natomiast bezpieczeństwo bierne to już wtedy, kiedy niestety do jakiejś kolizji dojdzie. Nie mówię o naszej winie, ale jakieś coś się może zdarzyć.
Mhm.
I tutaj, i w tym, i w tym przypadku będziemy starali się pomóc tą pozycją za kierownicą.
No to pomóż mi teraz.
A, mam ci pomóc.
No właśnie, tak.
Dobrze. Pierwsza sprawa to chociażby odrobinę się wyreguluj pozytywniej.
Znaczy powiem ci tak, nie dosięgam nogami do pedału.
<laughs> Czyli chociażby na początku dojedźmy do takiego swojego wzrostu, żebyśmy mieli punkt wyjścia i tak samo oparcie, chociaż trochę odrobinę.
Więc dobra. Dobra. Mhm. Bo wiesz, niewygodnie, nie, przesadziłem, trochę niewygodnie mi było.
To jednak.
Mhm.
I teraz zaczniemy już od podstaw. Przede wszystkim maksymalnie dopnij się do fotela, całym ciałem. Musisz się dosunąć maksymalnie, ile się da.
Dosunąć maksymalnie. Mhm.
To ma kolosalne znaczenie. Pierwszy przykład: hamowanie awaryjne. Kiedy bardzo mocno naciśniesz pedał hamulca, czy pedał hamulca i sprzęgła, jeśli będziemy mieć manualną skrzynię, z maksymalną siłą rzeczy będziesz się jakby zapierał.
Naciskaj. Mhm. Mhm.
To jest taki naturalny efekt, no, paniczny chociażby, i ciało nie może odlegać od oparcia, bo jeśli wykasujemy ten luz, mieliśmy jakikolwiek luz, nogi nam się wyprostują, to podczas zderzenia, podczas kolizji może dojść do przeprostu stawu kolanowego, do uszkodzenia miednicy, prawda, kręgosłupa.
Mhm. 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 Czyli podkreślam, Macie pozycję maksymalnie tu dosuniętą. Fotel musi być tak ustawiony, że w momencie maksymalnego wciśnięcia nogi na pedał hamulca, awaryjnego hamowania, nie możecie tej nogi wyprostować. Ona zawsze musi być w takim dodatkowym jeszcze momencie zgięta, tak?
Tak, to jest bardzo istotne. Kolejna rzecz. Wysokość tego fotela i odległość od samych instrumentów, czyli hamulca, czy gazu, czy sprzęgła.
Mhm. Mhm.
Jeśli mamy manualną skrzynię, wciskamy sprzęgło do oporu, też bardzo mocno wciskając, żeby napiąć te mięśnie i wtedy sprawdzamy, czy też ta noga jest lekko ugięta.
Mhm.
Z tych samych powodów, rzecz jasna.
Mhm.
Więc posprawdzaj sobie to wszystko, zobacz tutaj.
Sprzęgła nie mam, <laughs> ale udaję, że wciskam je w tym momencie, tak?
<laughs> Tak jest, tak jest.
Więc jestem...
Dobrze. Świetnie. Co do wysokości. Wydawałoby się niekiedy, że jak sobie wejdziemy, wszystko jest w porządku, jedziemy, kierownica. Tak, ale też są kwestie bezpieczeństwa. Po pierwsze, widoczność.
Mhm.
Czyli jeśli będziemy mieć wzrok na środku szyby, wszystkich szyb, mamy większe pole widzenia, mniejsze tutaj martwe pola budowane przez słupki czy lusterka, prawda?
Mhm. Zobacz, jakie duże są lusterka w tym aucie, więc faktycznie akurat siedzę idealnie.
Z jednej strony duże lusterka, dzięki temu mamy większą widoczność z boku i z tyłu.
Czyżby? Zobacz, ta obudowa jest taka duża, a nie lusterko, ale dobra, to już jest inna kwestia, no.
<laughs> Ale z drugiej strony siłą rzeczy właściwą pozycją za kierownicą zminimalizujemy to martwe pole, które sama obudowa powoduje, prawda?
Mhm. Dokładnie.
Co więcej, odległość głowy od dachu.
Mhm.
No, nikomu nie życzymy dachowania, ale no chyba, że w symulatorze naszym dachowania, prawda?
Sprawdzałem to i powiem wam jedno. Dobrze dociągnięty pas mimo wszystko sprawił, że jak wisiałem, bo to trzeba tak nazwać, no byłem w górnej pozycji, więc jak wisiałem, te kilka centymetrów wychyliłem się bliżej, ale mimo dobrze dopiętego pasa i tak nie dotykałem sufitu, więc...
Mhm. Tak, jasne. Siłą rzeczy. Wyregulowany odpowiednio. Musimy mieć ten luz, żeby wysoka osoba jakby siedziała bardzo blisko dachu.
Mhm.
W sytuacji takiej skrajnej no, dachowania zawsze to nadwozie się odrobinę spłaszczy, odbierze energię.
Mhm.
Taką ma też zadanie. Żeby nie było ryzyka kompresji kręgosłupa, musimy mieć jakąś przestrzeń.
Dlatego też mówię, to też was na to uczulam, bo często kupujecie auta i nie zwrócicie uwagi na to, szczególnie mówię tu pod kątem osób wysokich. Niektóre auta nie są dostosowane po prostu do niektórych osób, tak? Więc też trzeba zwracać na to uwagę.
To też trzeba przyznać.
Co jeszcze, Adaś, możemy tu poprawić?
Co dalej? Piękna sprawa. Wysokość, odległość mamy, tak, oparcie, zagłówek i regulacja kierownicy.
Tak. Mhm. Tak.
Kolejności specjalnej nie ma. Jest teraz tak wiele płaszczyzn regulacji kierownicy czy oparcia, że należałoby powiedzmy intuicyjnie najpierw to oparcie troszeczkę do pionu, zobaczymy, co się dzieje.
Mhm. Mhm. Jeszcze docisnąć sobie.
Tak.
Jaki stopień powinien być?
Książkowo 90 do 110 stopni.
90. Teraz mi się przyznać, ile osób faktycznie wykorzystuje pozycję 90, ale
<laughs> Dlaczego to jest takie ważne?
no dlatego, żeby mimo wszystko tutaj dobrze nasze ciało przylegało do tego, no i może też o kierownicę chodzi, tak? No właśnie.
Oczywiście, jeśli Mamy osobę wysoką, która będzie musiała odjechać z tym fotelem dalej i postawić do pionu fotel, żeby dosięgnąć do kierownicy, to taka tendencja do przygarbiania się też nie będzie pozytywna, więc wszystko wyśrodkowujemy sobie.
Mhm. Mhm. Tak.
Po to jest ta regulacja kierownicy.
Jak najbardziej.
Chwyć sobie za 15 trzecia.
Mhm.
Zobaczmy, jak masz ugięte całe ręce, prawda?
Mhm.
I teraz pokręć sobie tak wirtualnie po tej kierownicy rękami po to, żeby sprawdzić, czy nie odrywając pleców od oparcia masz pełen zasięg rąk na kierownicy.
Mhm. No właśnie, przy tym ustawieniu faktycznie łopatki dobrze dolegają i głowa aż sama chce dotknąć zagłówka.
Tak.
Zagłówek też wysuwamy, tak, żeby optymalnie był wysunięty.
Jak najwyżej głowy.
I wtedy, bo przyznajcie, że jeżeli macie ten fotel rozłożony, łopatkami już nie dotykacie górnej części oparcia i o dotykaniu głową zagłówka to już można w ogóle zapomnieć, to już jest rzadkość po prostu, tak, więc...
Pokrywał się. Tak, jasne. Przede wszystkim względy bezpieczeństwa. Proszę sobie wyobrazić awaryjne ominięcie przeszkody, chociażby przy 70 km na godzinę. Szarpiemy za kierownicę, bo chcemy komuś uratować życie. Powstają ogromne siły i na ile jest ta przyczepność kół do nawierzchni, to te siły się przenoszą na nas.
Mhm.
To nadwozie zaczyna jedną w drugą stronę biegać, tak?
Zgadza się. I my tej kierownicy, my wisimy na tej kierownicy, tak? Jeżeli...
Zaczynamy się jej trzymać, jeśli nie mamy właściwej pozycji za kierownicą.
A teraz lekko mogę. Ja nie mam jak na niej nawet wisieć, nawet nie potrzebuję na niej wisieć, tak? Bo mnie pas trzyma.
Ciało jest odpowiednio ustawione, blisko pionowej, bo tak kręgosłup zresztą najlepiej pracuje fizjologicznie.
Mhm.
Głowa nie musi być na siłę utrzymana przez mięśnie, czyli się nie zmęczymy tak w dłuższej trasie, nie będziemy mieli bólu głowy, to jest ciekawostka od napiętych mięśni, których nie czujemy na początku.
Mhm. Mhm. No właśnie. I dlatego się męczymy podczas długich podróży.
Tak, paradoksalnie wydaje nam się, że odchylone oparcie fajnie, wygodnie, no nie, paradoksalnie, tak jakby zgodnie z fizjologią, bezpieczeństwem, pionowa pozycja.
Mhm.
Co więcej, przy tym szarpnięciu za kierownicę czy jakiejkolwiek pracy, nasze ciało stabilnie z pasem dopiętym współpracuje i możemy tą kierownicą kręcić i mieć jakiekolwiek szanse na uratowanie sytuacji.
Ba, ja jeszcze to sprawdzałem. Z Adamem mieliśmy okazję pojeździć sobie nie na płycie poślizgowej tutaj, tylko już na pełnoprawnym torze wyścigowym, gdzie faktycznie przy zmianie tej pozycji za kierownicą zupełnie inaczej pracowałem rękami na kierownicy. One luźno leżały i nie zapierałem się już, nie hamowałem po prostu tą kierownicą, no bo my w pewnym momencie już jak widzimy przeszkodę, to my, gdybyśmy mogli, to byśmy jeszcze tą ręką tutaj shamowali tą kierownicę, usztywniamy się po prostu, tak?
Tak, odepchnęli się od przeszkody, prawda? Tak jest, odpychamy się od przeszkody, zapieramy się, a to nie jest potrzebne.
Więc to jest... O właśnie. Jeszcze pas.
Aha, właśnie, właśnie, tak.
Bo my tak już przypięci tutaj. Co robimy? Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, żeby wyciągnąć wszelkie niepotrzebne materiały spod pasa. No ty masz kurtkę zapiętą, tak? Więc to jest zupełnie inna relacja, ale dolna część jest wyciągnięta pod spodem, tak?
I moim naturalnym odruchem od razu bioderka, pas płasko, równo, na biodrach, nie na brzuchu.
O właśnie. Tak.
Dociągamy, kasujemy luz, do góry dociągamy, tak?
Mhm.
Nie w drugą stronę, jak to nieraz się ludzie robią, tak, prawda?
No bo właśnie, bo w tą stronę to nic nie daje, tak?
No nie, bo jest za luźno, tylko idziemy w tym kierunku.
No. No.
Pas ma nam stabilizować pozycję podczas jazdy, to też jest szalenie ważne, też przy tych omijaniach przeszkód, prawda, czy jeździe w zakrętach, szalenie ważna sprawa.
Mhm. Mhm.
Tutaj mała dygresja, kierowcy rajdowi wyścigowi, kubełkowe fotele, pasy szelkowe, podopinani, żeby mieć maksymalny luz rąk na kierownicy, nogi, on instruuje ten samochód, prawda, on nim steruje, a nie trzyma się czegokolwiek.
I lekkość pracy na kierownicy, nie? Mhm.
To ma być wszystko zintegrowane z każdym zachowaniem samochodu.
No właśnie.
I to na drogi też trzeba niestety przenieść, bo te siły, które działają w sporcie samochodowym, są inne, a na drogach na co dzień takich sił nie przeżywamy.
Mhm.
Natomiast jedna sytuacja na rok może zweryfikować, że byliśmy jednak zbyt wygodnie i możemy sobie nie poradzić, nie pomóc. Co do pasa bezpieczeństwa, dlaczego on tak blisko ciała powinien być już w tej pozycji, to wiemy, ale jeszcze ważny argument, bezpieczeństwo bierne.
Mhm.
Czy jakiekolwiek uderzenie, zderzenie, kolizja, pas ma nas chronić przed przemieszczeniem się i odbierać od nas energię kinetyczną.
I ta moja pierwsza pozycja ewidentnie pokazała, że tu był duży luz na pasie, przez co nawet jeżeli zadziałałby napinacz, on go skróci, no tam o pewien dystans, tak, no parę centymetrów, ale to byłoby i tak stanowczo za mało, więc prawdopodobnie przez ten luz ja bym poleciał dalej, no i wtedy bym się spotkał z poduszką, tak?
Parę centymetrów. Wszystko <clears throat> nie zadziałałoby tak, jak dokładnie zostało zaprojektowane. To trzeba powiedzieć.
Mhm.
Trudno mówić, że ja unikam sformułowań nie zadziałałoby wcale, nie bylibyśmy bezpieczni.
Mhm.
Zwiększamy, zmniejszamy swoje szanse. Jeśli pas bardzo dobrze przylega, to statycznie
Mhm.
nasze ciało daje energię kinetyczną, bo tak jest zaprojektowany, pas się rozciąga o parę centymetrów, dlatego też jest jednokrotnego użytku, <laughs> prawda?
Mhm.
Przy wypadku to trzeba też wiedzieć.
No tak, tak, no to
I dzięki temu dalej już resztę roboty robią poduszki powietrzne, które mają wychwycić jeszcze ruchomy element, czyli naszą głowę, prawda? I ta odległość od poduszki, świetnie zauważyłeś, 25-30 cm minimum.
25, 30. No właśnie.
Jak będziemy za daleko od kierownicy, to będziemy się na nią rzucać, prawda, żeby cokolwiek zrobić, a w przypadku zderzenia niepotrzebne zapieranie się, pas zadziała, poduszka jest też daleko, nie wychwyci jakby pełnej energii, nie odbierze naszej głowy.
Tak. No nie, tak.
Każda skrajność tutaj nie pasuje, prawda?
Zgadzam się.
Także te wszystkie elementy, a pas bezpieczeństwa ma trzy funkcje. Stabilizuje ciało podczas jazdy, to jest szalenie ważne.
Mhm.
Zatrzymuje ciało podczas zderzenia, dachowania, czyli nawet żebym ja na ciebie nie wpadł, prawda?
Mhm.
Wystarczy jedna osoba w samochodzie, z tyłu, z przodu.
Mhm. No zgadza się.
Zwróciliśmy uwagę na szkoleniach wiele razy, osoba siadająca z tyłu podczas zderzenia 50 km na godzinę, w stałą przeszkodę, to jest 3-4 tony przeciążenia, masy przeciążeniowej, może zrobić nam ogromną krzywdę, tak jest.
No łamie oparcie, tak? I sobie, i sobie, i sobie, i innym, więc...
Tak to wygląda. I trzecia funkcja pasa, odebranie energii kinetycznej.
No właśnie, więc jestem dzisiaj dobrze ustawiony, znaczy byłem wcześniej, tylko specjalnie żeśmy to trochę przemodelowali, Żeby tak było, ale zwracajcie uwagę na to, jak siedzicie. Weźcie te wskazówki jeszcze raz pod uwagę, bo ja wiem, że my tak trochę czasami jesteśmy leniwi za tą kierownicą, szukamy takiej dobrej dla nas pozycji, ale jeżeli nie od razu, musimy nie od razu, stopniowo możemy się przystosowywać, tak, żeby wykorzystywać i ten pas, i lekkość pracy rąk na kierownicy, i nawet przy awaryjnym hamowaniu, żeby sobie nie uszkodzić w żaden sposób naszych kończyn.
Tak, oczywiście.
Więc zwróćcie uwagę jeszcze raz na to, bo bezpieczna pozycja dla nas to przede wszystkim dla nas bezpieczeństwo, ale i też wygoda, bo jak już się przyzwyczajemy do tego, jak powinniśmy od samego początku jeździć, tylko rzadko kto nam o tym mówi, tak? Bo to jest, no niestety, to jest też długa historia pewnie na nie jeden odcinek, więc na dzisiaj będziemy już powoli kończyć. Na pewno w jednym z materiałów będziemy jeszcze mówili o optymalnym trzymaniu rąk na kierownicy. Będzie za 10 druga, za 15 trzecia. Nie dlaczego teoretycznie tak jest dobrze, tylko dlaczego faktycznie tak powinniśmy robić, ale nie chcę na razie zdradzać więcej szczegółów. Za jakiś czas to nagramy, a póki co z Adamem się żegnam w odcinku, bo zaraz jedziemy jeszcze na torze sobie trochę pojeździć.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam, trzymajcie się, hej!